Kariera w F C dwadzieścia cztery w FIFA no, jest prosta jak budowa cepa i no, można powiedzieć, że tutaj nie trzeba robić nic specjalnego, żeby wygrać Ligę Mistrzów jakimkolwiek klubem. Wystarczy robić transfery w miarę przemyślane i to tyle, więc o jakich błędach tu mowa? No jednak błędy są, żeby w pełni wykorzystać tą gierkę, chociaż ma niewiele możliwości, no to i tak warto ten odcinek obejrzeć, żeby po prostu nie popełniać błędów, które na pewno część z Was popełnia, no moim zdaniem mogą psuć zabawę, bądź po prostu niepotrzebnie utrudniać rozgrywkę, bądź też, co najważniejsze, mogą tracić Wasz czas. A Wasz czas jest oczywiście najcenniejszy, więc zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie czekać za długo, aż znajdziecie mój film, żeby od razu przyszło Wam powiadomienie, że wrzuciłem nowy odcinek. Lecimy z filmem. Błąd numer jeden, a więc no na pewno czasami zdarza Wam się zobaczyć ten wykrzyknik przy zawodniku w składzie. No i pomyślicie sobie, o nie, ma złą pozycję, nie mogę go tutaj wystawić. No i to jest błąd, właśnie to jest błąd. Nieważne, czy ten wykrzyknik przy zawodniku jest, czy go nie ma. Najważniejsze jest to, jaki ma plus przy overallu. Ja mam taką zasadę, że jeżeli nie ma minusa, to stawiam swobodnie, bez jakiegoś większego zastanowienia. A jak jest już plus, no to w ogóle nie ma jakiejś większej kminy. Oczywiście lepiej, żeby ten plus był większy, więc możecie coś tam popróbować, ale jeżeli wasz zawodnik ma kontuzję, no to nie bójcie się wystawić gracza na taką pozycję, przy której ma wykrzyknik. Wykrzyknik nie znaczy nic, najważniejsze są te plusy przy overallu. Czasami zawodnik ma drugą pozycję. Ona również nie znaczy nic. To, że ma drugą pozycję, nie znaczy, że będzie dobrze na niej grać, ponieważ może być po prostu do niej źle przystosowany. Może na przykład mieć na niej minus trzy, a jednocześnie mieć tą pozycję zapisaną w swoim jakby statusie. No ale jak już ma minus trzy, no to po prostu nie używajcie tej pozycji, no bo liczą się statystyki zawodnika, które po prostu sprawiają, że może na danej pozycji grać czy nie, a nie to, co ma zapisane przy nazwisku. Więc podsumowując, wykrzyknik nie znaczy nic, patrzcie tylko i wyłącznie na plusy przy overallu. No i coś, co zaoszczędzi wasz czas, no jest to najważniejsze. Czas jest najistotniejszy, żeby go nie tracić na F C dwadzieścia cztery, więc moim zdaniem nie ma sensu robić treningów, które dają tymczasowe playstyle. Dlaczego? Playstyle te nie dają dużo w grze, w symulacji, coś tam dają, ale nie są to jakieś diametralne zmiany. Więc dopóki nie zamierzacie użyć buga, który sprawi, że ten playstyle zostanie na zawsze, to nie ma sensu robić tymczasowych playstyle na jeden mecz. Użyjcie buga, wtedy spoko. E, poświęcicie na to dwadzieścia trzydzieści minut, cały skład macie wymaksowany. Natomiast jeżeli tego nie robicie, no to moim zdaniem e, te tymczasowe playstyle są bez sensu i jest to po prostu strata czasu, żeby co mecz je robić, no bo to nie jest jakaś ogromna zmiana. Moi drodzy, e, dribbling bez R jeden, przechodzimy do gameplayu. Rzadko kiedy na tym kanale poruszam te kwestie, no bo po prostu uważam, że są ludzie, którzy się bardziej na tym znają, natomiast po odkryciu tego, tego sposobu driblingu, no naprawdę To był mój game changer w tym, w tym roku. Być może słyszeliście o tym, natomiast jeżeli kiwacie, biegacie, dryblujecie po boisku bez użycia R jeden, tego oto tutaj, e, przycisku na padzie R jeden, na P S pięć oczywiście, więc no na P S cztery też, na Xboxie nie wiem, jak ktoś tam nazywa, R B chyba. Jeżeli nie używacie driblingu trzymając tego przycisku, to zacznijcie to robić, bo to jest mega O P. No w tle leci wam przykład. No, jest to sposób driblingu, nie wiem, jak on się nazywa. W każdym razie, e, przytrzymujecie naprawdę bardzo blisko piłkę przy nodze. Jeżeli zawodnik ma playstyle, e, który sprawia, że szybko przy niej przyspiesza, no to w ogóle jest to mega O P. Ciężko wtedy zabrać piłkę. E, pojedynki jeden na jeden, zwłaszcza przy rozpędzonym zawodniku, są mega proste, bardzo łatwo się urwać, e, czasami bardzo łatwo wręcz przebiec całą połowę, e, no i wejść, e, tak naprawdę w pole karne przeciwnika, e, właśnie trzymając ten jeden przycisk. Przycisk R jeden moim zdaniem to jest jeden wielki game changer. No i mówię, być może mega obvious rzecz, natomiast nie poruszam tematu w gameplayu, więc nie wiem, na ile jest oczywiste, a jeżeli, ale jeżeli nie korzystacie z tego, to zacznijcie korzy-, to zacznijcie korzystać z driblingu przy użyciu R jeden. Po prostu biegniecie, e, możecie używać sprintu, ale nie musicie, i trzymacie R jeden. Trzymacie go i zobaczycie, jaka jest różnica. Piłkarz ma przy nodze piłkę tak blisko jak normalnie Leo Messi. Kolejnym błędem jest to, że bierzecie juniorów od razu do składu. Szybko ten punkt omówię, bo mówiłem o tym parę razy, więc nie będę się jakoś tutaj rozwodzić. Ale jeżeli czujecie, że wasz junior nie jest gotowy do regularnej gry, bądź jeżeli nie wystawił on prośby o przesunięcie go do składu seniorskiego, to nie dawajcie go do po prostu składu seniorów, nie przenoście go. Dlaczego? E, w składzie seniorów potencjał będzie szybciej spadać. Tam, e, przez to, że nie gra, przez to, że gra na przykład słabo, bo ma mało overalla, potencjał będzie spadać, nie będzie się tak szybko rozwijać, więc dopóki możecie, to trzymajcie go w koszulce juniorów. A jeżeli już poprosi was o przeniesienie, no to nie trzymajcie go gdzieś głęboko w rezerwie, wypożyczcie go. Ale moim zdaniem nie ma co za szybko ich brać, więc jeżeli zrobicie to, e, no to po prostu tego nie róbcie. Dalej, e, wspomnimy sobie o trenerach, jest oczywiście nowość w F C dwadzieścia cztery, no i co tutaj robicie źle? Być może oczywiście, pewnie nie każdy z Was, ale mianowicie są osoby, które patrzą jakoś mega mocno na koncepcje taktyczne u trenerów. Jeżeli macie koncepcję tiki-taka, no to są osoby, które biorą tylko i wyłącznie koncepcję tiki-taka. Nie róbcie tego, nie bójcie się używać innych koncepcji. E, czasami ciężko znaleźć trenera, który ma pięć gwiazdek, trzeba na to czekać parę miesięcy, nie ma po co. Lepiej wziąć trenera, który ma pięć gwiazdek i inną koncepcję, ponieważ koncepcja taktyczna trenera no w jakieś cztery, pięć, sześć miesięcy rozwinie się na w ciągu całego sezonu już na pewno z brązowej na złotą, więc nie bójcie się brać trener-, trenerów o innych koncepcjach, dopóki mają wysoką ilość gwiazdek, czyli właśnie na przykład pięć gwiazdek. Kolejny błąd, no to jest już takie mega subiektywne. Uważam, że niektóre osoby po prostu przesadzają z braniem tych zawodników z Meksyku. E, wielu graczy z Meksyku wolnych, e, ma wysokie overale, nawet po siedemdziesiąt osiem czy dziewięć, naprawdę można zrobić cały skład, e, z zawodników z Meksyku i naprawdę ten skład może powalczyć o, o jakieś wysokie cele w gorszych ligach, powiedzmy.
Więc moim zdaniem to są błędy, to jest mega nierealistyczne, troszkę to psuje zabawę, za bardzo ułatwia, e, więc no po prostu nie róbcie tego. Oczywiście czasami i mi się zdarzy wziąć jednego e, zawodnika z Meksyku, myślę, że raz na, nie wiem, pięć karier pewnie to robię, ale nie jakoś mega często, więc no, nie polecam tego, bo po prostu to jest za duże ułatwienie i to, że oni są wolnymi zawodnikami, to jest w ogóle nieporozumienie, bo w rzeczywistości nie mają kluby, tylko po prostu tych klubów nie ma w F C dwadzieścia cztery. Lecimy dalej, przechodzimy do negocjacji kontraktowych, moi drodzy. Tutaj również zdarzają się błędy i to błędy, które naprawdę można łatwo, szybko wyeliminować. Jeżeli zawodnik oferuje Wam daną pensję, którą chce zarabiać, no i oferuje Wam bonus za podpis i bonus za ileś tam minut, no to ja praktycznie zawsze mój odruch, gdy to widzę, to jest usunięcie bonusu. Dlaczego? Robicie to jednym przyciskiem, jednym ruchem, a zaoszczędzicie na tym kupę pieniędzy. Dlaczego? Zazwyczaj zawodnik po usunięciu tego bonusu i tak za-, zaakceptuje Waszą ofertę, więc już jesteście paręset tysięcy na plus przy dobrym klubie. Natomiast jeżeli nie zaakceptuje, to to podwyższy lekko pensję, a i tak będziecie na plus. E, I to się tyczy też słabszych klubów, więc warto to robić, no bo czasami wiecie, gracie Barceloną, to raczej nie ma problemu, żeby, e, żeby były jakieś tam fundusze większe na transfery, no to jest FIFA, tam nie ma realizmu, więc tam Barca ma kasę. Natomiast jeżeli gracie gorszym klubem, no to warto na to patrzeć, bo w niektórych klubach każde, e, tysiące się liczą. Kolejny, ostatni błąd w tym odcinku, no to plany rozwoju. I co tu jest nie tak? Na pewno wiele z Was e, daje plany treningowe najkrótsze jakie się da, plany rozwoju. Zmieniacie pozycję, dajecie potem najkrótszy plan rozwoju. Bardzo dobrze e, i wiem o tym, że wiele osób to robi, ale też wiele osób prawdopodobnie daje plan e, rozwoju i zapomina o tym na sezon, dwa sezony, bądź nawet nigdy tego nie zmienia. I to jest błąd, moi drodzy, ponieważ często te plany rozwoju się zmieniają, zawodnik się rozwija, no i nie wiem, był jakiś plan powiedzmy na dwanaście tygodni, no ale sobie sprawdzicie za dwa miesiące, a gościu ma plan, który ma dwadzieścia tygodni, a jakiś inny ma tygodni sześć, czyli rozwinie się o czternaście tygodni szybciej, przykładowo. Więc sprawdzajcie regularnie plany treningowe, zmieniajcie je co jakiś czas, częściej niż co sezon. Ja myślę, że warto to robić dwa, trzy razy na sezon. No jeżeli chcecie się bawić, to możecie nawet robić to dziesięć razy na sezon. No oczywiście najważniejsze jest tu młodych zawodników, bo tamte różnice są najbardziej zauważalne, bo ci za-, rozwijają się najszybciej. Więc pamiętajcie, by po prostu nie zostawiać tych planów treningowych tych samych na rok czy dwa, bo to, że dany plan był kiedyś dobry, nie znaczy, że nadal jest najlepszy. Być może najlepszy plan jest inny, ten, który był kiedyś najgorszy, więc sprawdzajcie to regularnie, to update'ujcie, no i dzięki temu wasi zawodnicy będą rozwijać się szybciej. Nie popełniajcie błędów, które wymieniłem w tym odcinku. No co prawda ten błąd z Meksykiem to już jest kwestia indywidualna, ten błąd z playstylem, może ktoś czuje jakąś wielką różnicę z playstylami, jeżeli tak, no to, to oczywiście róbcie te treningi, natomiast ja nie czuję różnicy ani w symulacji, ani w grze, więc po prostu moim zdaniem nie ma co popełniać tych błędów. To są takie nauczki pewnie dla gorszych graczy, może nie tyle co gorszych, mniej zaawansowanych, mniej doświadczonych, a więc moi drodzy, zapraszam na drugi kanał, tam kariera Bolonią, lecimy naprawdę tam na grubo, Zobaczcie, jak sobie radzimy. Są emocje naprawdę, bo tam, tam jest walka, tam jest walka, więc zapraszam. No i widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. Siemano.